Okej, dobra, witajcie moi drodzy. Słuchajcie, dzisiaj mamy tak. Były już równania, były nierówności na pewno, ale dzisiaj zajmiemy się czymś po prostu troszeczkę ciekawszym. To znaczy, zrobimy sobie równania, ale to nie będzie taki poziom, wiecie, takie pitu-pitu łatwe, tylko to będzie takie, ja to mówię, ciekawsze. To będą zadania ciekawsze. Czyli bym powiedział z poziomu rozszerzonego, tak? Czyli jeżeli zdajecie maturę rozszerzoną, to sobie zdecydowanie, to są zdecydowanie filmiki dla Was. Właśnie ten. Ja specjalnie dla osób z rozszerzenia będę odpowiednio oznaczał, abyście mogli tak naprawdę, oczywiście jak proste rzeczy ogarniacie, to żebyście mogli skupić się na tych ciekawszych. Dobra, słuchajcie, mamy tak, przygotowałem no, parę ciekawych, kilka ciekawych przykładów, kilka ciekawych równań. I mamy tak, mamy 3 razy x plus 2. Oczywiście polecenie brzmi rozwiąż równanie. Pierwiastek 22 minus 9x. No i słuchajcie, mamy rozwiązać takie otoż równanie. Musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie, tak jest, ja tu słyszę o założeniach. Musimy pamiętać o założeniach. Jeżeli mamy pierwiastek, to zawsze to, co jest pod pierwiastkiem, musi być większe bądź równe 0. Czyli 22 musi być większe bądź równe od 9x, czyli x musi być mniejsze bądź równe od 22 dziewiątych. Wobec tego możemy napisać, że nasz x należy do przedziału od minus nieskończoności do 22 dziewiątych z domknięciem. Dobrze. I teraz tak, przejdźmy do rozwiązania tego równania. Jak my to zrobimy? Możemy podnieść sobie w sumie obustronnie do kwadratu, a możemy pod pierwiastek z 22 minus 9x podstawić sobie literkę t, gdzie t musi być większe bądź równe 0. No i teraz tak, jak podniesiemy sobie do kwadratu, to mamy 22 minus 9x równa się t kwadrat. No i teraz możemy wyliczyć z tego x. Jak? No mamy tak, 22, t kwadrat przerzucę na lewą stronę, 9x na prawą. No i teraz jeszcze podzielimy sobie przez 9, czyli mamy 22 minus t kwadrat przez 9 równa się x. No i teraz ten oto x podstawimy sobie do naszego równania właśnie w to miejsce. Czyli mamy tak, 3 razy x, czyli 22 minus t kwadrat przez 9, dodać 2 równa się pierwiastek, a pod pierwiastek podstawiliśmy przecież t.
No i teraz tak, przemnóżmy sobie razy 3, więc mamy 3 razy 22 minus t kwadrat przez 9. Tutaj trójeczka i dziewiątka nam się zredukują. Dodać 3 razy 2 to jest 6 i równa się t. Czyli mamy tak, 22 minus t kwadrat podzielić przez 3, dodać 6 minus t równa się 0. Pomnóżmy sobie razy 3, aby pozbyć się tego ułamka i mamy 22 minus t kwadrat, dodać 6 razy 3, 18, odjąć t razy 3, to będzie 3t. Czyli mamy minus t kwadrat minus 3t i 22 plus 18 to jest 40 i to się równa 0. Liczymy sobie deltę jako b kwadrat minus 4 razy a razy c, czyli mamy 9 dodać 160, co daje nam 169. No więc nasze t1 to będzie minus b minus pierwiastek z delty, a pierwiastek ze 169 to jest 13 przez 2a. 3 minus 13 to jest minus 10, minus 10 przez minus 2 to będzie 5 i to jest ok. Z kolei t2 to będzie minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 16 przez minus 2 to będzie minus 8 i to jest mniejsze od 0, czyli to jest sprzeczne, więc naszym rozwiązaniem jest t równa się 5. I teraz zobaczcie, gdzie my wracamy. My wracamy o właśnie tutaj, gdzie podstawialiśmy sobie, tak? Czyli mamy, że nasze t, a nasze t wyszło 5, to jest pierwiastek z 22 minus 9x. Jeżeli podniesiemy sobie do kwadratu, to mamy 25 równa się 22 minus 9x. Przenieśmy 22 na lewą stronę i mamy 3 równa się minus 9x. Dzielimy sobie to przez minus 9 i mamy x równa się minus 3 dziewiąte, czyli minus 1 trzecia. No i oczywiście musicie pamiętać, żeby na koniec sprawdzić, czy to rozwiązanie mieści się w naszej dziedzinie i zdecydowanie się mieści. Oczywiście polecenie to samo, czyli rozwiąż. Mamy tak, pierwiastek z x minus 1 dodać pierwiastek z x plus 2 równa się 3. Znowu pamiętajmy o założeniach, czyli to, co pod pierwiastkiem, czyli x plus 2 musi być większe bądź równe 0. I to, co pod pierwiastkiem, czyli x minus 1 plus pierwiastek z x plus 2 musi być większe bądź równe 0. No z tego pierwszego, jak przeniesiemy sobie dwójeczkę na drugą stronę, to wynika, że x musi być większe bądź równe minus 2. Z tego drugiego mamy tak. Pierwiastek z x plus 2 musi być większy bądź równy 1 minus x. Oczywiście możemy to rozwiązać, albo możemy tak naprawdę poczekać, aż rozwiążemy całe równanie i po prostu sprawdzimy, czy x, który nam wyszedł, tak naprawdę spełnia tą nierówność. Podnieśmy sobie obustronnie do kwadratu, co spowoduje, że ten zewnętrzny pierwiastek nam zniknie. 3 do kwadratu to jest 9. Przenieśmy sobie x minus 1 na prawą stronę, czyli mam 9 minus x dodać 1, czyli pierwiastek z x plus 2 równa się 10 minus x. No i znowu moglibyśmy tak naprawdę pod x plus 2 podstawić t. No i może tak zróbmy. Gdzie t jest nieujemne, czyli mamy x plus 2 równa się t kwadrat, czyli nasz x to jest t kwadrat odjąć 2. No więc jeżeli teraz sobie podstawimy, to mamy, tak, tutaj sobie podstawimy, to mamy tak, pierwiastek to było nasze t równa się 10 minus x, a x to jest t kwadrat minus 2, czyli mamy 10 minus t kwadrat dodać 2. Przenoszę t kwadrat na lewą stronę i mam t kwadrat plus t, 10 plus 2 to 12, czyli minus 12 równa się 0. No właściwie dla osób sprawnych mi się wydaje, że nie powinno być problemem zauważenie, że to jest inaczej postać iloczynowa t plus 4 razy t minus 3, czyli t równa się minus 4 albo t równa się 3. Minus 4 jest oczywiście sprzeczne, więc mamy t równa się 3. Jeżeli t równa się 3, nasz x równa się t kwadrat minus 2, czyli 9 minus 2, co daje nam 7. No i teraz zobaczcie, 7 jest zdecydowanie większe bądź równe minus 2. Jak podstawimy sobie tutaj, to mamy pierwiastek z 9 jest większe bądź równe od 1 minus 7. Zdecydowanie tak. To oznacza, że naszym rozwiązaniem jest x równa się. Naszym rozwiązaniem jest x równa się 7. Trzecie zadanko wygląda następująco. Mamy pierwiastek, mamy kolejny pierwiastek i mamy kolejny, czyli dwa pierwiastki z x. A oczywiście na początku założenia, czyli tak 3x plus 4 większe bądź równe 0, x minus 4 większe bądź równe 0 i x większe bądź równe 0.
Przenosimy czwóreczkę i dzielimy przez 3, czyli mamy x jest większe bądź równe minus 4 trzecie. Przenosimy czwóreczkę, czyli większe bądź równe 4 i przenosimy, nie przenosimy, x większe bądź równe 0. Częścią wspólną wszystkich tych trzech założeń, zobaczcie, będzie x należący od czwórki włącznie do plus nieskończoności. Ok, aby rozwiązać to równanie, podnosimy sobie obustronnie do kwadratu, czyli pierwiastek do kwadratu, czyli nam znika pierwiastek. Później mamy podwojony iloczyn. Mogę zapisać to już pod jednym pierwiastkiem. I dodać drugi do kwadratu. Równa się, no i tutaj mamy dwa pierwiastki z x, 2 do kwadratu to 4, pierwiastek z x do kwadratu to jest x. No i teraz porządkujemy. Mamy tak, mamy plus 4 i minus 4, czyli nam się redukuje. Mamy 3x i x to będzie 4x i zobaczcie, po drugiej stronie jest też 4x, to też nam się redukuje. Czyli mamy tak, dwa pierwiastki z naszego iloczynu równa się 0. Możemy podzielić spokojnie przez 2, a ponieważ tak ładnie wyszło, że pierwiastek jest równy 0, to możemy znowu podnieść to spokojnie do kwadratu i zostanie nam 3x plus 4 razy x minus 4 równa się 0. Wiemy dobrze, że iloczyn jest 0 wtedy, kiedy któryś z czynników jest 0, czyli albo 3x plus 4 będzie 0, albo x minus 4 będzie 0. Stąd wynika, że x jest 4, stąd, że x jest minus 4 trzecie. Pamiętajcie, że nasz x miał być od 4 włącznie do nieskończoności, więc minus 4 trzecie jest sprzeczne, a x równa się 4 jest jak najbardziej odpowiednim rozwiązaniem. Co mamy 15 minus x, 3 minus x i równa się 6. Ok, czyli założenia dotyczą tego, że to, co pod pierwiastkiem, musi być nieujemne. 3 minus x większe bądź równe 0, czyli x jest mniejsze bądź równe 15, czyli x jest mniejsze bądź równe 3, więc możemy napisać, że x należy do przedziału od minus nieskończoności do trójki włącznie. Podnosimy sobie obustronnie do kwadratu i mamy tak, 15 minus x, podwojony iloczyn, czyli 15 minus x razy 3 minus x, dodać drugi element do kwadratu, równa się 6 do kwadratu, czyli 36. No i teraz mamy tak, 15 i 3 to 18, minus x i minus x to jest minus 2x, dodać dwa pierwiastki, tutaj sobie przepiszemy, równa się 36. Przerzućmy sobie to, co nie jest pierwiastkiem, to, co nie jest pod pierwiastkiem, na drugą stronę, czyli mamy 36 minus 18 to jest 18 i minus 2x przerzucamy na drugą stronę, czyli plus 2x. Aby zawsze troszeczkę lepiej się liczyło, podzielmy sobie przez 2.
Czyli tu mam 15 minus x i 3 minus x, a tu mamy 9 plus x. Dobra. I teraz jeżeli chcemy podnieść to do kwadratu, oczywiście możemy to zrobić i podnieść to do kwadratu, ale pamiętajcie o jednym założeniu, a mianowicie to, co jest po prawej stronie, co nie jest pod pierwiastkiem, musi być nieujemne, czyli x musi być większy bądź równy minus 9. Czyli już mamy pewne ograniczenie, czyli nasz x ostatecznie jest od minus 9 do maksymalnie 3. I teraz jak podniesiemy sobie to do kwadratu, to mamy 15 minus x, 3 minus x równa się, no i 9 plus x musimy podnieść do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia, czyli to jest 81, dodać podwojony iloczyn, czyli 18x i dodać x kwadrat. To w sumie, żeby się nie bawić, to może to też od razu sobie wymnóżmy. Minus x razy minus x to jest x kwadrat. 15 razy 3 to jest 45. I tu mamy tak, minus 3x i minus 15x to jest minus 18x. X kwadrat nam się ładnie redukuje. Przenieśmy sobie 18x na prawą stronę i mam 18 i 18, czyli 36x, a z kolei 81 przenieśmy sobie na lewą stronę i mamy 45 minus 81. 45 minus 81 to słuchajcie jest minus 36, czyli x równa się minus 1. No i sprawdźmy, czy nasze rozwiązanie mieści się w przedziale, który rozpatrywaliśmy, a rozpatrywaliśmy przedział od minus 9 do 3. Zdecydowanie tak, mieści się w tym przedziale, czyli to jest nasze rozwiązanie. Mam nadzieję, że zadanka Wam się podobały. Zawsze to wydaje mi się były ciekawsze niż te takie proste, podstawowe. Piszcie, czy takie zadanka są fajne, czy takich chcielibyście więcej, abyśmy rozwiązywali. Do zobaczenia.